Kolejny odcinek z Brawl Stars. No musimy cicho mówić.
Bo jesteśmy w takim no pomieszczeniu.
W tajnej bazie. Musimy cicho mówić, bo jeszcze ktoś nas usłyszy i będziemy przyłapani. Nie, słabiutko. I będziemy dzisiaj się znęcali nad ludźmi. Brawl Stars na duo. Jak nie wiecie, o co chodzi, to za chwilę zobaczycie. To chyba na Kitty kanał, jeżeli się uda, to...
Kitty. K I T T Y.
No, Kitty kanał, jeżeli się uda, to damy na początek, zadymy sobie, zagramy tak na rozgrzewkę, bo po prostu to jest bardzo fajne, co chcę wam powiedzieć. Max nie umie się wystrzelić. Kupi trochę. Dobra. Tam jest Daryl. Ma full HP. Słabo trochę. O, dobra, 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 dobra. Kary. Hopa, tak na rozgrzewkę, żeby po prostu, no wiecie, nie, to nie zadyma.
Siema, jestem
No elo, to są zbiory klejnotów. Nie, więc przepraszam, i że tak szybko. I mówimy to szybko też, żeby po prostu się udało. Jeżeli się uda w ogóle. Nie, no i ten.
Oni mają z nami szans, jesteśmy tu w trójkę.
No to jest oczywiste przecież. Max, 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 Max. Daryl. Ja go ultem podję. To jest ta ulta. Karel. Uciekaj! Kitty! Uciekaj. Dobra. Ła, nie w oczy. Masz latarkę włączoną. Pamiętaj o tym. Pamiętaj mnie.
Wygraliśmy.
No, spoczko. No, łatwiutko ta rundka poszła. Nie, no i teraz weźmiemy duosa. No dawaj duosa. Zapomniałem, że ty jesteś królem. Dawaj duosa.
Tam było napisane, że jestem królem gwiazdy?
No ty jesteś królem, bo mnie zaprosiłaś. Ej, a może na ten odcinek to ja cię wyrzucę?
Ej, nie.
Tak, wyrzucę cię.
To ja ciebie muszę wyrzucić.
To ty mnie wyrzuć?
Nie, to ty możesz opuść zrobić.
Nie, ja cię zaproszę, dobra?
Czemu?
Bo jestem królem i po prostu na odcinku jestem. Ty będziesz na swoich królem.
Okej.
I teraz dajemy gotowy szybko. Co?
A dobra, no graj sobie tą Jessie jak chcesz. No i gramy, no i będziemy się znęcać nad ludźmi. Jak znęcać się nad ludźmi, że po prostu będziemy ich bić w tak długo, aż nie będziemy, że wszędzie będzie burza. Nie? I po prostu ich wtedy wykończymy. Tak będziemy się nad nimi znęcać.
Tam ktoś jest.
No, on spoczko, on nie będzie dla nas żadnym problemem. I idziemy po tą skrzynkę. Szybciutko musimy grać, czy nie jest ciągle tego. Idziemy po tą tarę, dobra?
Mhm.
Przepraszam, zużyłem ulta. Dobra. Nas oni nie obchodzą.
Ona się nas boi.
No ona się nas boi, bo ona rodzi. Nie, ona ma bi. Bi ma... Hopa.
Właśnie oni nie zobaczyli.
Serio?
9, musisz się urodzić za 7. 4, 3, 2, 1.
Tego Leona zabijam, dobra?
Mhm. I z tamtej strony.
Dobra, jedę z tej strony, ty z tamtej. Hopa, ho. Hopa, para, pa, ta, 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 ta.
Robię, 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 robię.
Nie udało się. Ajaj, to jeszcze jedna rundeczka, bo musimy naprawdę szybko się sprężyć. Bo jakaś masakra, nie? Szybciutko musimy się sprężać. Jeszcze raz kolejna rundeczka na szybcioszku. Mam nadzieję, że teraz Leona nie będzie, nie? Leon jest i na blisko, i na daleko. Jeszcze tyle tych kul ma, pocisków. Tych. Jeszcze ma ulta do znikania. To po prostu jakaś masakra.
A są dwie skrzynki.
No idę po nie.
Ja i po nie idę.
Razem idziemy, bo to jest... Bo tu może być dużo osób. Ale chyba z nobami gramy, że tu nie idą. A nie, jest jakaś...
Nie jest ten!
B jest, B jest. B, nie, B.
Muszę się pomylić.
Gina mają mnie. Ale w sumie ja mam tego.
Ja idę na tą łatwą. Ona jest taka łatwa dla mnie.
No!
Albo nie.
Przecież teraz, kurczę, nie umiemy grać. Teraz to idziemy razem wszędzie, no bo po prostu nas zabiją, nie?
No.
Bo gramy z prosami za mocnymi, nie?
Mhm.
I po prostu masakra jakaś.
Dzień dobry. Ja przepraszam Was najmocniej, ale ponieważ dzieci za chwilę wyjeżdżacie obydwoje, ja muszę wpakować Milenkę. Bardzo mi przykro. Następnym razem zrobimy Wam znowu jakieś fajne spotkanie.
Ale tym razem, przepraszam, już muszę tutaj moje dziecko kochane ogarniać, bo wyjeżdża za parę minut. Tak samo jak i Antoś. Gdzie ona dała tą torbę, Boże, ja się nie ja
Mhm. Jeszcze jedna rundeczka.
No, co to?
No, halo?
No cześć.
No cześć, ubieraj się, ja już jadę po ciebie, bo jest mega późno.
Dobra.
No, szybciutko, no pa.
No pa.